Cześć, witam Was w tym odcinku. Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić piaskową babkę cytrynową. Przepis jest ten banalnie prosty i każdy sobie z nim poradzi. Tak więc zaczynajmy. Całe jajka wlewamy do miski, dodajemy cukier i wszystko miksujemy. Jak z jajek wytworzy nam się puszysta masa, to dodajemy mąki. Proszek do pieczenia i cukier. I dokładnie mieszamy. Wyszorowaną i sparzoną cytrynę ścieramy na drobnych oczkach na tarce. A potem wyciskamy cały sok z cytryny. Teraz dodajemy wystudzoną margarynę i całość dokładnie mieszamy. Pieczemy w temperaturze stu siedemdziesięciu pięciu stopni przez sześćdziesiąt pięć minut. Po wystudzeniu wyciągamy naszą babkę z formy i posypujemy cukrem pudrem. Nasza babka jest już gotowa. Tak jak powiedziałem, ten przepis jest banalnie prosty i każdy sobie z nim poradzi. A jak wygląda w środku? Jest wilgotna, słodka, nie ma sobie równych. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia, cześć.